Caught in the crossfire. It's caught in the crossfire.
Witam serdecznie, kochani, Natural Fit Passion. E, Znajdujemy się w Suwałkach, moim rodzinnym, moim, mojej żony rodzinnym mieście, e, dokładnie nad zalewem. Z tyłu widzimy tutaj popularny zalew. Tutaj mamy piękny street workout plus e, bardzo dużo drążków. Wybrałem sobie ten, e, ten teren do nagrania kolejnej e, serii filmików. Dzisiaj stabilizacja, jak widzimy, gumy. Chcę Wam dzisiaj powiedzieć e, troszeczkę na temat gum, jakie ćwiczenia wykonujemy i dlaczego są efektywne, plus e, wytrzymałość e, izometryczna i elementy rozciągania, dlatego że dostałem pytanie, jak powinniśmy się rozciągać. E, krótki, krótki instruktaż na temat rozciągania. Przechodzimy od razu do części rozgrzewkowej. Zapraszam, skakanka. <clears throat> Słuchajcie, jeżeli nie mamy możliwości, <clears throat> a chcemy się szybko rozgrzać, uważam, że skakanka jest bardzo fajnym wyborem, dlatego że rozgrzewa nasz cały układ krążeniowo-oddechowy i nasz cały układ mięśniowy. Przygotowuje do, do wysiłku. Dlatego króciutko przedstawiam, jeżeli uczymy się skakać na skakance, tak jak mówię, lekkość, nie robić tego, nie usztywniać się, bardzo spokojnie, luźno. Wiadomo, że potrzebujemy czasu, ale bardzo powolutku skakankę wybrać najlepiej e, z długą, żeby nie była za krótka i wtedy powolutku uczymy się. Pamiętamy o synchronizacji ruchów. Skakanka też pozwala nam polepszać naszą koordynację ruchową i tak jak mówię, polepsza naszą wydolność, jeżeli skaczemy długo i dużo. Także skakanka zastępuje nam bardzo dobrze rowerek, nawet bieganie, ale pamiętamy, że na skakance tutaj jest akurat fajny tartan, mam dobre buty. E, musimy, musimy być pewni naszych stawów, jeżeli mamy problemy z kolanami, no to nie do końca skakanka jest wskazana, ale u większości jak najbardziej, tak? Jak polecam? Polecam trzy minuty, trzy rundy. Czyli trzy minuty ciągłego skakania i tak trzy razy. To jest odpowiedni czas na rozgrzanie naszego organizmu i przygotowanie do, do wysiłku naszych kończyn dolnych, naszych kończyn górnych, dlatego że tutaj pracuje praktycznie wszystko, tak? Dobrze. Tak wygląda rozgrzewka na skakance, tak jak powiedziałem, trzy minuty po trzy, po trzy serie. Przechodzimy od razu do ćwiczeń. Tak jak wcześniej Wam pokazywałem, drabinka koordynacyjna jest świetnym rozwiązaniem na polepszanie naszej propriocepcji, czucia głębokiego, na polepszanie naszej e, stabilizacji naszej, mm, naszych ruchów, naszych mobilności naszych ruchów, tak? Dzisiaj dodajemy do tego efektu, już robiliśmy wcześniej ćwiczenia koordynacyjne, tego i to oczywiście się tego trzymamy. Dzisiaj dodałem taśmę. Te taśmy są bardzo e, dostępne wszędzie. E, już Wam pokazuję. Są krótkie, krótkie, krótkie taśmy i tymi, na tych taśmach wykonujemy wsze, Wszelaki rodzaj fajnych ćwiczeń. Pamiętajmy, że guma musi być ciągle napięta. Nasze mięśnie biodrowe, mięśnie brzucha i mięśnie pośladkowe ciągle są napięte i dlatego to jest naprawdę super wybór zarówno dla ludzi trenujących rekreacyjnie, dla kobiet, które chcą tutaj wzmocnić i polepszyć kształt tutaj bioder, mięśni brzucha i mięśni pośladków. Pierwsze ćwiczenie, tak jak już pokazywałem, musimy łapać schemat naciągnięcia gumy. Guma musi być ciągle w na napięciu, tak? Pierwsze ćwiczenie już pokazywałem, hop, noga do boku. Przechodzimy na drugą stronę. Ćwiczenie wygląda fajnie, ale uwierzcie mi, że kiedy wychodzę tą nogą do boku, czuję naprawdę mocne napięcie nóg i wtedy rozluźniamy. Takich serii wykonujemy cztery na prawą i na lewą nogę. Drugie ćwiczenie polepsza naszą koordynację i naszą wyobraźnię ruchową. Też na, na, na napięciu gumy. Zobaczcie, wskakujemy do środka. Hop, raz, dwa, trzy, cztery, hop. Przechodzimy od razu w tył, hop, druga strona. Oczywiście możemy to ćwiczenie wykonywać na dwa, jeżeli się go uczymy. Dwa razy. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Bądź na trzy. Nie ma to większego znaczenia. Jak wygląda to ćwiczenie? Wygląda może skomplikowane, ale naprawdę skomplikowane nie jest. Lewa noga jest na zewnątrz. Za chwilę lewa noga wchodzi do wewnątrz. Jesteśmy twarzą skierowani tam. Prawa na zewnątrz, prawa do wewnątrz. Lewa na zewnątrz, lewa do wewnątrz. Prawa na zewnątrz, prawa do wewnątrz. Lewa na zewnątrz, lewa do wewnątrz. I tak. Hop, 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 hop. Oczywiście przyspieszamy również cztery, pięć, sześć serii w zależności od tego, jak Wam będzie wychodziło. Kolejne ćwiczenie, zobaczcie, zwykłe tak zwane popularne pajacyki. Możemy dodać ręce albo nie. Tu chodzi o pracę nóg, hop i tyłem. Oczywiście to samo ćwiczenie możemy zrobić z pogłębieniem, tak żeby nasze pośladki mocniej pracowały i nasze uda. Czyli zobaczcie, hop.
I tyłem. Raz, dwa, raz, dwa. I tak robimy do końca. Tak wygląda kolejne ćwiczenie. Uj, muszę Wam powiedzieć, że nogi czuję konkretnie. Kolejne ćwiczenie, mięsień prosty uda, mięsień biodrowy fajnie pracuje, zobaczcie, ciągle naciągnięta guma. Raz. Również w jedną, w drugą stronę cztery takie powtórzenia jak najbardziej zdecydowanie wystarczą. Bez drabinki oczywiście, krok odstawno-dostawny. Powoli. Angażowanie maksymalnej ilości jednostek motorycznych, powolutku i wracamy. Napięty brzuch, pośladki, uda, wracamy. Wykonujemy takich powtórzeń pięć, pięć w jedną, pięć w drugą, zdecydowanie wystarczy. Odpoczynki wedle uznania, czujemy mięsień jest skurczony, on delikatnie jak nam odpuszcza, możemy wykonywać kolejną, kolejną serię. Teraz, kochani, dodajemy górę, czyli tak, żeby popracowała nam też góra. I zobaczcie, mamy góra, dół, hop, raz. Ciągle guma jest napięta. Tu trochę mi miejsca zabrakło. Nie obliczyłem tego. Tak wygląda to ćwiczenie. Takich serii wykonujemy cztery, pięć. Kolejne ćwiczenie. To samo, które wykonywałem bez, ale teraz z gumą. Zobaczcie. I szybciej. To ćwiczenie już bardziej dla grupy zaawansowanej. Bardzo fajnie pracują barki, brzucho oraz także nogi. Wiele fajnych ćwiczeń, słuchajcie kochani, na tej gumie możemy wykonywać, takich jak unoszenie uda w górę, ruchy dynamiczne. Świetnie tutaj widać, jak pracuje mięsień prosty uda. Przy okazji proste i skośne mięśnie brzucha. Zobaczcie. Wykonujemy taki ruch dwanaście razy po skosie. Hop. I na zewnątrz. Hop. dwanaście razy. Odpoczywamy, przechodzimy druga noga również. Kąt prosty. Uwierzcie, musimy złapać równowagę, napiąć ładnie brzucho. Wykonujemy dziesięć razy. Od dziesięciu do dwunastu.
Do wewnątrz. Utrzymujemy równowagę i na zewnątrz. Hop, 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 hop. Świetnie pracuje mięsień mobilny, mięsień biodrowy. Polepszamy mobilność w naszych stawach, polepszamy siłę, polepszamy elastyczność mięśni. Dobrze, to tyle, jeżeli chodzi o te gumy. Tych ćwiczeń jest mnóstwo, e, można, e, jest dużo, dużo więcej. E, rozciąganie za chwilę. E, teraz jeszcze szybciutko Wam pokażę kolejne ćwiczenie. Chcę Was zachęcać, przepraszam, ściągnę tą gumę. Chcę Was zachęcać, kochani, do treningu na gumach, dlatego że ten trening jest bardzo efektowny i efektywny. E, kolejne ćwiczenie, mamy tutaj gumę. Podpór przodem, zobaczcie. Utrzymanie mięśni głębokich, dobra postawa. Jeszcze bardziej. W ten sposób. To jest jedna z wersji. Druga z wersji, oczywiście druga ręka to samo. Pamiętamy, staramy się mieć kąt prosty, nie przekręcać się. Wierzcie, że mięśnie brzucha bardzo mocno pracują. Dla tych, którzy czują się pewniej, którzy czują, że ich korpus jest silny. Modyfikacja trudniejsza wygląda w ten sposób. I druga strona. Wystarczy sześć razy na nogę. Świetnie czujemy napięcie mięśni brzucha i tych ćwiczeń jest naprawdę bardzo dużo. Oczywiście wiele modyfikacji typu takiego, że kiedy odwrócimy w ten sposób, możemy wykonywać ćwiczenie na mięsień dwugłowy ramienia. Przy okazji pracuje nasze, na, naszym brzuchu. Pamiętamy o oddechu, tych powtórzeń. Nie jestem w stanie Wam sprecyzować ile. Ja preferuję sześć osiem takich powtórzeń na jedną rękę i zrobić dobry odpoczynek, dlatego że całe ciało nam konkretnie bardzo mocno pracuje. Dobrze, to byłoby na tyle. Szybciutko na temat rozciągania. A więc tak, jeżeli chodzi o rozciąganie, to przed samym wysiłkiem proponuję rozciąganie dynamiczne wszelkiego rodzaju odwodzenia, przywodzenia, wymachy wszelkiego rodzaju. To jest bardzo popularne, ale o tym będzie kolejny filmik. Chcę na to poświęcić troszeczkę więcej czasu. Rozciąganie już po wysiłku, jak wygląda. E, Pokażę Wam, ja preferuję, jeżeli pracowaliśmy dużo kończynami dolnymi, zaczynam od kończyn dolnych. Pierwsza rzecz to jest tak, stoimy w postawie zasadniczej, zaczynam od stawu skokowego. Noga w przód, do tyłu, w przód, do tyłu. Dlaczego nie robię ruchów okrężnych? No dlatego, że nasza torebka są, nasze stawy nie są naturalnie przyzwyczajone do takich ruchów. To nie są nasze naturalne ruchy, więc wykonujemy je naturalne, takie, które występują w naturze naszych ruchów, czyli w przód, tył, delikatne do boku. Takie ruchy występują podczas różnego rodzaju rotowania biegów i tego typu e, ruchów podobnych. Druga strona to samo, tak? Naciągamy przód, tył. Tych ruchów wykonujemy, wykonujemy dużo. Na rozgrzewkę taką rozciąganie potrzebujemy dwadzieścia pięć, dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut. Dobrze. To jest koniec. Jeżeli chodzi o kolana, wszelkiego rodzaju krążenia do wewnątrz, na zewnątrz, na złączonych. Też nie do końca to polecam, dlatego że staw kolanowy jest bardzo złożonym stawem i wykonu-, taki, wykonujemy takie ruchy, to nie jest naturalny ruch dla naszego kolana. Nasz kolano to jest staw zawiasowy złożony. Złożony dlatego, że ma delikatne ruchy rotacyjne, delikatne w kolanie, ale głównie jest stawem zawiasowym. Tu pracuje, nasz staw pracuje w ten sposób, więc ja preferuję dogrzewanie w ten sposób, że robimy pół przysiad, możemy oczywiście pogłębić, wspiąć się na palce, wyprostować, czyli po prostu dynamiczne przysiady. Pół przysiad, kolano nie przekracza linii palców, post-, dobra postawa, napięcie mięśni brzucha, patrzymy przed siebie. Jak najbardziej preferuję ten typ rozciągania stawów kolanowych. Dobrze, przechodzimy. Mięsień przywodzący, bardzo delikatny, bardzo ważny mięsień. Stopa cała na ziemi, patrzymy przed siebie. Kiedy mamy stopę na ziemi, nasz staw skokowy bardzo ładnie pracuje i też się rozciąga. Nasz, nasza druga noga jest napięta izometrycznie, kolano nie przekracza linii palców, ręka podporowa, patrzę przed siebie. Ta sama noga, przechodzę na brzeg przyśrodkowy i już inna partia mięśni tutaj przywodzących pracuje bardziej, tak? Trzymamy tak. Ile czasu trzymamy? dwadzieścia do dwudziestu pięciu sekund, bez pogłębiania. Kiedy czujemy, kiedy, kiedy czujemy, e, delikatny dyskomfort, ból, trzymamy w tej pozycji. Mięsień delikatnie sam będzie odpuszczał i sami będziemy mimowolnie pogłębiać ruch. Ta sama noga, przejście na piętę i tylnia część mięśni uda. Tak wygląda rozciąganie jednej z, z kończyn. Oczywiście to samo jest na drugiej nodze, już Wam nie będę pokazywał. Przywo-, e, stopa cała, część przy, e, przyśrodkowa, część tylna. Tak to wygląda. Przechodzimy, szeroki rozkrok, chwytamy się za kolce biodrowe od tylnej strony, wypychamy bardzo ostrożnie bioderka w przód, napinamy mięśnie pośladkowe, rozciągamy biodrowe oraz nasz mięsień brzucha. Bardzo fajne ćwiczenie.
Bardzo przydatne. Rozluźniamy, pochylamy tułów do przodu. W, w, w miarę naszego, wiadomo, że każdego, każ, każde rozciągnięcie ciała jest inne, więc palcami, dłońmi bądź przedramionami robimy taki delikatny chód do przodu. Stopy całe oczywiście na ziemi. Docią-, do, dociągamy nasze brzuchate łydki, nasze achillesy. Wracamy. Pochylamy się, przytrzymujemy. Dobrze, z tej pozycji od razu przechodzimy do mięśnia brzuchatego łydki. Stopa cała na ziemi, dociskamy piętę do podłoża, patrzymy przed siebie i widzimy, jak ładnie mięsień brzuchaty się rozciąga. Do tego mięsień e, ścięgna Achillesa, bardzo ważny, bardzo silny w naszym organizmie punkt, o który powinniśmy bardzo mocno dbać. Przechodzimy na powolutku na drugą nogę. Pamiętamy, stopa cała jest na ziemi, czyli jesteśmy w takiej pozycji kociej. Taki delikatny robimy tutaj garb, pośladki mocno do góry i dociskamy mocno piętę do pośladku, do, piętę do podłoża, przepraszam. Dobrze. Z tej pozycji w klęku, noga do boku, jeszcze dociągamy, nie rotujemy naszych bioder, patrzymy przed siebie, udo od wewnętrznej strony wypychamy na zewnątrz, czyli rozciągamy jeszcze nasz mięsień przyśrodkowy, przywodzące nasze mięśnie. Tych mięśni jest tutaj jest kilka, a nawet kilkanaście, o których powiem następnym razem. Druga strona to samo, pamiętamy, nie skręcamy, nasze barki są w jednej płaszczyźnie, możemy chwycić się nawet za, tutaj za kolec biodrowy, żebyśmy nie rotowali. Poprawiamy mobilność w naszym organizmie i elastyczność mięśni. Polepszamy funkcjonowanie naszych stawów. Rozluźniamy mięsień dwugłowy. Polecane przeze mnie ćwiczenie. Stopa w kierunku biegu, druga w ten sam sposób. Pięta do podłoża. Robimy pół przysiad. Plecy bardzo proste, o tym pamiętajcie. Plecy mają być proste, łopatki ściągnięte. Patrzę przed siebie, chwytam palcami za palce stóp. Dociągam jeszcze mocno do siebie. Noga jest wyprostowana, patrzę przed siebie i rozciągamy mięsień dwugłowy. Pamiętamy o, o złączonych łopatkach, o ściągniętych łopatkach. Rozluźniamy. Druga noga to samo. Mięsień czworogłowy. Pięta blisko pośladka, kolano blisko kolana, biodra idą w przód, pięta do, do pośladków. Pamiętamy, żeby kolano było blisko kolana, noga postawna, delikatnie ugięta. Można się czegoś przytrzymać.
Jeżeli już czujemy, mamy stabilizację, ręka do góry, utrzymujemy równowagę. Rozluźniamy to samo na drugą nogę i mamy całe kończyny dolne praktycznie załatwione. Tak wygląda rozciągany kończyn dolnych. Kolejne filmiki, kolejne, kolejne partie. Bardzo Wam dziękuję jeszcze raz, pozdrawiam Was z pięknego miejsca, jakim są nasze Suwałki, Suwalszczyzna, jak to mówię, kraina piękna jak baśń. Pogoda nie jest, jest dzisiaj całkiem fajna. Pozdrawiam wszystkim, dziękuję za subskrypcję, dziękuję za wsparcie i zapraszam do jakichkolwiek pytań. Jeżeli macie jakieś pytania na temat filmików, to zapraszam, może pomysły na kolejne filmiki. Także dziękuję ślicznie, pozdrawiam, Natural Fit Passion zawsze z Wami i zawsze pomocny. Dziękuję ślicznie.